Do 60 kg w narożniku czerwonym zobaczymy Karolinę Graczyk, Copacabana Konin i w narożniku niebieskim Natalia Kowalska, Carbo Gliwice. To czwarta zawodniczka z Gliwic dzisiaj w szóstym półfinale, którą mamy okazję oglądać. Walkę numer 6 w ringu prowadzi Małgorzata Kiner. Punktują Barbara Sańko, Ewa Walczak i Jacek Konował. Sędziowie czasowi Karolina Bagnowska i Tomasz Majcher. W ringu będziemy mieli okazję oglądać dwie dosyć doświadczone zawodniczki. Karolina Graczyk ma 27 lat. W swojej karierze stoczyła blisko 100 pojedynków, z czego większość poza granicami Polski na krajowym podwórku. Na razie tylko 33 walki. W rozmowie przed tym starciem półfinałowym Karolina mi zdradziła, że ponad 50 walk stoczyła poza granicami Polski. Natalia Kowalska, rocznik 1989, boksuje od 2004 roku. W swoim dorobku ma 57 pojedynków. Karolina Graczyk to jedna z najbardziej utytułowanych polskich pięściarek w kategorii do 60 kg. Największy jej sukces to medal brązowy z 2010 roku z Mistrzostw Świata rozegranych w Bridgetown na Barbadosie. Karolina w mistrzostwach w Lublinie broni wywalczonego przed rokiem w Grudziądzu tytułu mistrzyni Polski. Ring wolny, runda pierwsza.
Koniec pojedynku drugiej walki półfinałowej w kategorii 60 kg. Mamy nadzieję, że wszystko z Natalią Kowalską będzie w porządku, że o własnych siłach zaraz podniesie się z ringu i za moment Natalia Kowalska dojdzie do siebie i o własnych siłach wstanie z maty ringu. Do kolejnego pojedynku przygotują się Natalia Holińska, Skorpion Szczecin i Ewa Gawenda, Carbo Gliwice. Pojedynek siódmy pierwszej serii półfinałowej. Będzie to pierwsza walka półfinałowa w kategorii do 69 kg. Sędziować będą wielkie brawa dla zawodniczki Carbo Gliwice Natalii Kowalskiej. Wszystko już w porządku. Kolejną walkę sędziować w ringu będzie Jacek Konował. Punktują Maria Bartkowiak, Cecylia Pudlicka oraz Ewa Walczak. Sędziowie czasowi Tomasz Majcher i Karolina Bagnowska. Za nami już kolejne pojedynki półfinałowe kategorii do 60 kg. Ja przypomnę, w pierwszym starciu Magdalena Wichrowska pokonała Dorotę Kusiak ze Startu Grudziądz. Przed chwilą dobiegł końca przed czasem pojedynek drugi półfinałowy Karoliny Graczyk z Natalią Kowalską. Przed nami oficjalny werdykt. Walkę w kategorii do 60 kg przez KOB w pierwszej rundzie wygrała Karolina Graczyk, Copacabana Konin. A przed nami już pierwszy pojedynek półfinałowy w kategorii do 69 kg w narożniku czerwonym Natalia Holińska, Skorpion Szczecin.